Pod koniec lutego na świat przyszło pierwsze dziecko Joanny Opozdy i Antka Królikowskiego. Aktorka po porodzie pochwaliła się w sieci zdjęciem małego Vincenta, opisując przy okazji, jak ciężkim czasem był dla niej błogosławiony stan. Problemy zdrowotne i stres związany ze skandalicznym zachowaniem ojca odebrały aktorce sporo radości. Po szczęśliwym rozwiązaniu aktorce przyszło zmierzyć się z kolejnym niełatwym czasem. Jak dowiedział się Pudelek, Królikowski wdał się w romans z tajemniczą prawniczką Izabelą. Internauci nie kryli zażenowania, gdy dowiedzieli się o tym, co zrobił Królikowski. Na aktora spłynęła fala krytyki, pod każdym jego postem w mediach społecznościowych aż roi się od drwiących komentarzy. Sami zainteresowani nie zdradzają na razie powodów rozstania, ale aktor jakiś czas temu zapowiedział, że niedługo zaprezentuje światu swoją wersję wydarzeń. Okazuje się, że zachowanie niewiernego gwiazdora postanowił skomentować brat Joanny Opozdy. Jeden z instagramowych serwisów, kibelek podkreślenie plotki, zamieścił w sieci zdjęcie nadesłane przez czujną internautkę. Na screenie widać komentarz szwagra Królikowskiego. Podobnie do wzburzonych użytkowników mediów społecznościowych, brat aktorki nie szczędził niewiernemu gwiazdorowi złośliwości. Karma wróci frajerze, napisał Patryk Opozda pod jednym z opublikowanych zdjęć Antka. Komentarz zniknął już co prawda z sieci, ale instagramowy profil udostępnił na dowód screena. Na razie ani Antek, który aktualnie zajęty jest łamaniem przepisów drogowych oraz odwiedzaniem członków rodziny, ani jego szwagier nie odnieśli się do tej sytuacji.